Elizabeth Taylor i diament, który nie ocalił miłości. Elizabeth Taylor, gwiazda Kleopatry i ikona stylu, której życie było równie burzliwe jak jej role. Na planie tego filmu poznała Richarda Burtona, mężczyznę, z którym wzięła dwa śluby i przeżyła jedną z najbardziej ognistych relacji dwudziestego wieku. Jedynego, czego się boję w życiu, to stracić Elizabeth, mówił Burton. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku kupił dla niej diament ważący ponad sześćdziesiąt dziewięć karatów. Zapłacił za niego rekordowe jeden milion sto tysięcy dolarów. Kamień pochodził z południowej Afryki i po oszlifowaniu stał się sensacją. Taylor nosiła go na naszyjniku od Cartiera i każdy jej występ robił wrażenie. Ale nawet taki diament nie ocalił tej miłości. Po rozstaniu aktorka sprzedała go za pięć milionów dolarów, a pieniądze przeznaczyła na budowę szpitala. Dziś diament Taylor-Burton należy do prywatnego kolekcjonera z Arabii Saudyjskiej. To nie tylko błyskotka, to emocjonalna kapsuła pewnej epoki. Proszę, zostaw lajka i zasubskrybuj, jeśli było ciekawe. Sprawdź nasz Instagram vintage stories kropka p l. Oryginalna biżuteria vintage z historią.